Witam serdecznie. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę głowienka. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania i komentowania. Głowienka, rodzaj roślin z rodziny jasnotowatych. Występują w Europie, Azji i północnej Afryce. Z czterech gatunków europejskich, trzy występują w Polsce: głowienka kremowa, pospolita i wielkokwiatowa. Ta niska roślina jest zimotrwałą byliną i może występować w formie płożącej. Wyróżnia się długo kwitnącymi kwiatami w kolorach białym oraz od różowego do fioletowego, aż po purpurowy i czerwony. Liście głowienki są z reguły podłużne i jajowate. Dorasta do pół metra wysokości w zależności od gatunku. Głowienka jest bardzo mało wymagająca i szybko rośnie. Sadzi się ją wczesną wiosną w dowolnej ziemi. Najlepsze stanowiska będą dla niej słoneczne i półcieniste. Gleba powinna być przeciętna, żeby roślina zbytnio się nie rozrastała. Głowienka kwitnie w okresie letnim, zależnie od nasłonecznienia stanowiska, od maja do października. Jest w pełni mrozoodporna. Głowienka to ceniona roślina miododajna, ale przede wszystkim roślina lecznicza. Długo kwitnie i ładnie ozdobi przód rabaty. Doskonale będzie wyglądać między krzewami, tworząc pomiędzy nimi kolorowe plamy.